Jeżeli czujemy, że nasz nastrój jest bardzo słaby, bardzo kiepski i zupełnie nic nam nie pomaga, to znaczy wdrażamy różne elementy radzenia sobie, a dalej nic nam z tego nie wychodzi, to prawdopodobnie oznacza, że nasze obniżenie nastroju należy już skonsultować ze specjalistą. I tutaj są różne sposoby radzenia sobie z taką chandrą sezonową, która przechodzi już w SAD, czyli w zaburzenie nastroju związane z jesienią i z pogodą. I tutaj możemy albo skorzystać z pomocy psychoterapii, konsultacji psychologicznej, czasami konsultacji psychiatrycznej bądź łącznie, albo z takiego sposobu jak fototerapia, czyli terapia światłem. I są to specjalistyczne lampy, które są dostępne i w szpitalach, i często w gabinetach, a czasami nawet można je kupić po prostu wysyłkowo. I to są lampy, które dają nam odpowiednią dawkę słońca, która następnie pozwala jakoś poczuć się troszeczkę lepiej. Często jest tak, że jeżeli cierpimy na sezonowe zaburzenia nastroju, to połączenie tych trzech metod daje bardzo dobre efekty.